Ten weekend można nazwać śmiało powtórką z rozrywki, bo będziemy mieli oczywiście rewanż Benna z Eubankiem Juniorem, ale też usłyszałem od Mike'a Coppinger, że praktycznie walka Joshua z Paulem jest dogadana. Gdzieś już to słyszeliśmy, tak oczywiście, więc posłuchajcie. Drugi raz już słychać o tym, że Jake Paul negocjuje z Antonym Joshuą. Tym razem te rozmowy są tak zaawansowane, że praktycznie dokończone i o tym informuje nas znany amerykański dziennikarz Mike Copperink. Dalej podaje to magazyn zwykle dobrze poinformowany Ring. No, czy jest szansa na taki pojedynek? Ja nie uwierzę, dopóki kontrakty nie zostaną podpisane, a nawet nie uwierzę, dopóki obaj panowie nie znajdą się w ringu. Dlaczego? Jake Paul jest w stanie zarobić pieniądze praktycznie z każdym. Z dużym nazwiskiem oczywiście jest w stanie zarobić duże pieniądze. Ubierając Gervonta Davisa z kategorii 61 kg w rękawicy 14-uncjowe jest w stanie nawet taki pojedynek przeżyć. Chociaż nie wiemy, ale można tak zakładać. Natomiast jakby nawet 25 założył Antonemu Joshua, to on tego pojedynku nie przeżyje. Więc co nam z ogromnych pieniędzy, nawet największych, nawet powiedzmy dwa razy większych niż za tą walkę z Davisem, jeśli nie będziemy mogli ich wydać. A jeśli Jake Paul nie będzie umiał tak szybko upadać jak król upadków u nas w Polsce, to wtedy będzie miał problem, bo będzie musiał taki cios przyjąć i ten cios będzie bolał i ten cios no, może zrobić mu krzywdę. Tak jak powiedziałem, nie kalkuluje mi się ta walka w żaden sposób. Ciężko mi będzie uwierzyć, że Jake Paul się na nią zdecyduje, chyba że ludzie, którzy z nim pracują, nakarmili go jakimiś bredniami, że on jest w stanie szybkością z Joshuą wygrać. Ja w to nie wierzę, nie jest w stanie niczym z Joshuą wygrać. Musiał wziąć by do ringu pistolet, najlepiej dwa, i strzelać z dystansu bardzo celnie, zanim Antony do niego by nie dopadł. Widzieliśmy, co Joshua zrobił z Ngannou. Oczywiście były mistrz świata kategorii ciężkiej Brytyjczyk ma swoje demony i on Zawodników, którzy potrafią przyjąć jego uderzenie, a jednocześnie potrafią skontrować, być agresywni, wywrzeć na nim presję, zbliżyć się do niego, potrafią przyjąć jego cios albo uniknąć jego ciosu. On z nimi ma problemy, natomiast no, nie będzie w stanie Jake Paul tego zrobić, więc Joshua potraktuje go właśnie jak Ngannou, tylko że jeszcze brutalniej, bo Ngannou przynajmniej miał czym zagrozić, miał argument w pięści w postaci silnego ciosu. Oczywiście tego ciosu nie umiał doprowadzić do Joshua, nie umiał też zamortyzować jego uderzeń, natomiast sam miał jakiś straszak. W przypadku Jake'a Paula nie ma nic takiego. Absolutnie niewiarygodna rzecz. Ja w to nie wierzę. A wracając do weekendu, to oczywiście głównym daniem będzie Eubank Jr. z Conorem Bennem, ale w Stanach Zjednoczonych w tą też sobotę odbędzie się pojedynek mistrza świata Rafaela Espinozy. To jest ten Meksykanin, który pokonał no, sensacyjnie Robeisy Ramireza w takiej szalonej walce, gdzie Ramirez go trafił, a później Espinoza wrócił i był lepszy, a później jeszcze w rewanżu udowodnił to, że jest lepszy od Robeisy Ramireza, a tam to nie było wypadkiem przy pracy. To będzie już czwarta obrona Espinozy i no, Meksykanin, na którego raczej nikt nie stawiał, który ma takie warunki fizyczne nawet podchodzące pod anomalię w tej kategorii wagowej, bodajże 188 cm wzrostu, będzie boksował, no wydawało mi się zawsze, że z Koreańcem Kagai, z Koreańczykiem Kagai, który jest agresywny, ładnie skraca dystans, bitny jest też, ale ciężko mu będzie do Espinozy dystans skrócić, a nawet jak tak, to Espinoza potrafi nawet grać w tą grę półdystansową, a siła ciosu będzie po jego stronie. Stawiam tutaj na Rafaela Espinoza, stawiam na zwycięstwo jego przed czasem po niezłej bitce. I na tej samej gali Rysiu Torres, jak to mówi nasz Rychu Peja z Ring Polska. Rysiu Torres będzie boksował, ale z Ukraińcem. Jakby Rysiu Torres dostał w Polsce takiego rywala, to z Czechem, przepraszam, czyli dużo, dużo gorzej, bo Czesi na zawodowstwie dobrej renomy nie mają, a już szczególnie u nas w kraju. Żeby u nas w kraju taki gość, który ma medal olimpijski, jest mega kozakiem ekspresowo odprawiającym swoich rywali na zawodowstwie, dostał gościa pokroju tego Czecha, to by spadła wielka krytyka i też krytyka być może spadnie na Torresa w Stanach Zjednoczonych, natomiast jedno jest pewne, niewielka, tylko ekstremalnych fanów, bo reszta nie będzie tego pojedynku oglądać. Nikt się tym nie zainteresuje. Tam bardziej wartościowym pojedynkiem z karty tej z undercardu jest Emiliano Vargas, który buduje konsekwentnie swoją karierę na coraz lepszych pięściarzach. Ma Amerykanina, z którym powinien sobie poradzić, ale jest to jakby w zakresie jeszcze budowania umiejętności i rozwoju tego zawodnika. No i co, przechodzimy do walki w Wielkiej Brytanii, na którą sprzedał Conor Benn i Eubank Jr. wszystkie bilety, więc nie było warto inwestować w Fight Crack. Tam Adam Azim, ale po zwycięstwie z Lipiniecem liczyłem na lepszego rywala, taka ekspozycja, natomiast nie będzie miał się chyba na tle kogo pokazywać, bo ja tam tego jego rywala nie znam. A Richard Riakporhe też nam dobrze znany, boksował m.in. z Głowackim, jeszcze w kategorii cruiser, to Richard Riakporhe też ma niepokonanego zawodnika kategorii ciężkiej, natomiast no, takiego, który został hodowany na tak zwanych boomach albo dostarczycielach punktów, więc nie wiemy, gdzie jest jego rywal i dopiero w walce z Riakporhem się o tym dowiemy. A co do walki Conora Benna z Eubankiem Juniorem, no to wydaje się, że wszystko widzieliśmy w pierwszym starciu i wszystko wiemy, a tak naprawdę nie wiemy, bo będzie się liczyła bardzo mocno dyspozycja dnia i nastawienie jednego i drugiego oraz to, jak przeczytali ten ich pierwszy pojedynek, jak wyciągnęli z niego wnioski, jak przygotowali się taktycznie i fizycznie do drugiej konfrontacji. Jeśli chodzi o Eubanka Juniora, to tutaj nie zgodzę się z brytyjskimi, amerykańskimi ekspertami, których cenię. Oni twierdzą, że Conor Benn będzie w stanie więcej tych wniosków wyciągnąć, ma większe pole do popisu, może się nauczyć więcej, lepiej się zaadaptować do kategorii wagowej. No i być może tak będzie i że jest młodszy, więc regeneracja pomiędzy walkami będzie szybsza. I to jest argument, z którym się muszę zgodzić oczywiście i chcę się zgodzić, natomiast on nie będzie chyba kluczowy. Chyba, bo ja tego oczywiście nie wiem, ale tak sobie mogę tutaj dedukować, analizując ten pojedynek. Nie będzie kluczowy, bo Chodzi o to, że ringowe IQ według mnie jest po stronie Eubanka Juniora i to pięściarz, który jest bardziej inteligentny, korzysta więcej z pierwszego spotkania. On po prostu może wyciągnąć więcej wniosków. Druga sprawa jest taka, że moim zdaniem mógł, chociaż nie musiał, Eubank Jr. zlekceważyć Conora Benna w ich pierwszym pojedynku, bo ten jest w kategorii półśredniej, a on był w kategorii średniej, a nawet walczył w super średniej, czyli generalnie jest dużo, dużo większy, a ci dużo, dużo więksi często lekceważą tych mniejszych. Benn poszedł bez kompleksów, agresywnie, z animuszem do tego pierwszego pojedynku i tak jak powiedziałem, w ogóle nie zastanawiając się ruszył na Eubanka Juniora, nie zastanawiając się, jak mocno ten bije i jak dużo większy od niego jest. I tym zaskoczył Eubanka. W drugiej walce o tym elemencie zaskoczenia mowy być nie może, bo Eubank z pewnością będzie na to przygotowany, będzie ciężej trenował i jeśli zdołał się zregenerować po ich pierwszym pojedynku, to absolutnie tutaj będzie pokazywał się z lepszej strony. Co pokazuje pierwsza walka i jej statystyki, że jab, czyli cios przednią ręką na lewy prosty Eubanka tutaj odgrywał kluczową rolę w ich pierwszym pojedynku. No i rzeczywiście tak było. Zawodnik większy, stojący szeroko na nogach, może łatwo doprowadzić ten jab do głowy rywala, rozstrzeliwać niemal nawet tak szybkiego zawodnika, jakim jest Conor Benn. Benn w tej pierwszej walce popełnił niewielki błąd moim zdaniem, rozszerzył pozycję, w sensie on tam walczy, natomiast nie była to dobra taktyka na tyle większego Eubanka. Rozszerzył za bardzo pozycję, co nie pozwalało mu wybijać się dynamicznie z prawej nogi i nie pozwalało skracać tego dystansu wystarczająco szybko. Do tego bił długie ciosy proste i tak nie będą przecież dłuższe niż ciosy Eubanka, więc on powinien skrócić ten dystans wzorem Mike'a Tysona, zawężyć pozycję i szybciej dojść do Eubanka, później rozwijając kombinacje, te agresywne kombinacje ciosów sierpowych i haków, które towarzyszyły mu na początku ich pierwszego pojedynku. Później oczywiście dynamika Benna spadła i siłą rzeczy nie mógł przeważać się w power punches, co pokazuje trzy ostatnie rundy, gdzie tak naprawdę Eubank masakrował Benna. Ta przewaga była jego ogromna w power punches, w jabach oczywiście była duża przez cały okres trwania tego pojedynku. Więc co? Wnioski są takie, że jeśli Benn ma szansę, to ma szansę w ich początkowej fazie tego pojedynku. Ruszyć mocno, zaatakować w kombinacjach, jest zawodnikiem lepszym do oglądania, bardziej dynamicznym. Mi się osobiście zdecydowanie bardziej podoba Conor Benn w swoim boksie, ale też brak mu defensywy. Defensywy, która jest niezłą stroną Eubanka Juniora, może nie najlepszą, ale zdecydowanie lepszą niż u Benna i oprócz gabarytów to on ma to coś. Może też taki założyć margines błędu i przyjąć cios Benna, no bo jest z wyższej kategorii wagowej, a wydaje mi się, że już on sobie się ugruntował z powrotem w tej kategorii średniej. Jeszcze w pierwszej walce z Liamem Smithem, kiedy zbijał te wagi, był szklany i ten timing funkcjonował nie najlepiej. Natomiast w tej chwili wydaje się wszystko już być na swoim miejscu i Eubank staje się, no może nie groźnym graczem tej kategorii wagowej, ale zdecydowanie lepszym niż jeszcze był w pierwszej walce z Liamem Smithem. I co ta walka z Liamem Smithem jeszcze pokazała? A raczej ten dwumecz, że Eubank potrafi wyciągać wnioski z pierwszych pojedynków. O Bennie jeszcze tego nie wiemy, natomiast u Eubanka już tak. No i w tym pierwszym dwumeczu z Liamem właśnie Smithem Eubank zdecydowanie w dwójce był lepszy odsłona. Ta druga Eubanka Juniora była no, o niebo lepsza i tam jakby zupełnie 180 stopni odwrócił się pojedynek i postawa Eubanka Juniora i wydaje mi się, że jeśli on właśnie przygotuje się jak najlepiej do rewanżu z Bennem, wyciągnie wnioski i jednocześnie te ringowe IQ podpowie mu jakąś technikę, taktykę i rozwiązania. Jeśli zacznie agresywniej niż w pierwszym walce, ten jab będzie częstszy, z ruchem do przodu, doda trochę więcej ciosów na korpus i jednocześnie złapie timing szybciej do ciosów podbródkowych, którym zresztą sprawiały bardzo duże problemy Liamowi Smithowi oraz Bennowi w tych ich pierwszym pojedynku, no to wtedy ma szansę wygrać ten pojedynek przed czasem i ja właśnie chyba na to postawię. Oczywiście zgodnie z tą waszą zasadą w komentarzach stawiajcie odwrotnie, wtedy wygracie, natomiast ja postawię, że Eubank wygra ten pojedynek i nawet pokuszę się o niepopularne stwierdzenie, że wygra ten pojedynek przed czasem. Bądź co bądź czeka nas naprawdę bardzo widowiskowe starcie. Ja dzisiaj lecę Butlera chyba z Kanady komentować do TVP Sport od 2 w nocy. Kto jest nocnym markiem, na to serdecznie zapraszam. Jak nie, no to oczywiście powtóreczka tam z Piotrkiem Jagiełło. Później w sobotę chyba mam Olimpia Fight Night. Serdecznie na to zapraszam. To jest gala w Olsztynie.
robiona. Ja byłem na tej gali w Lidzbarku, kiedyś wrzucałem takie piękne obrazki z hotelu w Lidzbarku Warmińskim, który jest w Zamku Krzyżackim, a konkretnie w Zamku Biskupów Warmińskich. I teraz mamy kolejną edycję, bodajże 11. Na tej gali będzie też zbiórka na rzecz córki Daniela Omielańczuka, Poli Omielańczuk. Serdecznie zapraszam do wzięcia udziału. W komentarzach wrzucam zaraz link do tej gali, gdzie ona będzie transmitowana w sobotę. A Was zapraszam na podsumowanie. Prawdopodobnie zrobię je z garnkiem już w niedzielę. Także do usłyszenia.